Witam was, jestem Repus. Przez ostatni czas piłem, chlałem i chodziłem po imprezach, a teraz wracając do gry, <laughs> hehe, a znaczy tak dokładnie, to mój król <laughs> chlał co chwilę, co chwilę go na jakieś imprezy zapraszali. Co z tego jakaś wojna, gdzie mnie chrę praktycznie chciało zniszczyć. Co z tego, że no, wymusili na mnie zmniejszenie kuźwa władzy i tak dalej. No, a kogo to obchodzi? Co z tego obchodzi? Tam kuźwa jakieś porąbane wiary Adamich, kuźwa, katolicyzm stanowi mniejszość u mnie w kraju, ja pierdzielę, insular w ogóle rządzi tym kuźwa krajem i trzęsie kuźwa w posadach iks de. Co z tego? Ważne, że piliśmy alkohol, a przy alkoholu każdy jest równy. A tak na serio, znaczy tak, tak było, e, ale tak na serio, w ogóle co się stało z tą Danią, bo widzicie, że troszkę się zmieniła. E, nie wiem dokładnie, jakiś wasal musiał zrobić, wypchnąć claimy, e, król Szwecji, na to wygląda, i po prostu wziął te tereny. E, powiedział im wojnę, wygrał z Danią i no i wygrali. To teraz my idziemy zwalczyć z Danią. Jak widzicie, mam claimy na to, na to, tutaj. Jeszcze tu sobie zrobiłem claimy w międzyczasie, bo wysłałem mojego króla na pielgrzymkę i go w sumie jakiś czas nie było. O, i w ogóle tutaj mam tereny iks de. E, mam też bardzo dużo wojska, w ogóle właśnie sobie zmieńmy ten punkt. E, przesuńmy go tutaj. Na przykład, o, na przykład tutaj, tak. Dobra, to będzie dosyć bezpiecznie, powiedzmy, i szybko się zrejzują. Zrejzują całą armię. I zwiększyłem sobie liczbę men-at-armsów, szczególnie zwiększyłem sobie liczbę mangonel, aż się nie uzupełniły do końca. O, Turyngia wzywa mnie do wojny z Lotaryngią, okej, pomogę, ale you, you have to give me a sec. E, a tak w sumie sobie pomogę od razu. Tylko niech się zgaterują w takim razie, to wtedy od razu ruszę. Oni płyną jak idioci. E, chciałem więcej mangonel. Tutaj. Bierzemy tą armię i ona już pójdzie zajmować Dithmarschen. Natomiast wy pójdziecie tutaj na południe. E, pomóc Turyngii. Tutaj się zajęli bitwą, więc pójdziemy szybko, wykorzystać to, że nie mają sojuszników w miejscu, oni sami jakoś zbytnio szybko nie mogą zareagować i zaatakujemy. Tutaj natomiast rzucimy się od razu na Fyn. I gdzie, nie, gdzie ci Duńczycy w ogóle spierdzielili? Polecieli na Prusy Wschodnie, okej. Niech i tak będzie, chociaż teraz na razie w sumie są Prusy zwykłe, a nie wschodnie. Dobra, Fyn padł w kilka dni, o kurwa. Jako Kurt Fizykan. Masz jedenaście, nie mam Kurt Fizykana, nie, słaba jesteś. Eee, no, słaba jesteś. A tak by the way, sam mógłbym wysłać normalnie e, tego fizykana. Byłoby łatwiej, znaczy łatwiej, no. Większa szansa na, do, na dobrą postać. Dobra, Turyngii tutaj pomagamy w walkach.
No, mamy dwudziestkę kuźwa trójkę. Duchess Magridia of Riazań. I ona będzie... O niebo lepiej się na pewno spisze niż kuźwa doda jakaś jedenastka. Która jeszcze duże pieniądze chciała za to. Pieniądze chcą z tego, pieniądze kurwa. See it done. Cały czas mam zamiar lecieć te claimy. Nie ma co nawracać, nawracanie tutaj nic nie da, jest kuźwa za późno, żeby coś nawrócić. A jak pójdę na Norwegię, co Norwegia ma jeszcze jakieś fajne tereny? Mm, tutaj mają tereny, Norwedzy widzę. Więc w takim razie e, sklejmy te ter tereny przy Norwegach. A natomiast później dalej, nie wiem, co sobie mogę poklejmować, ewentualnie o co powalczyć. Tutaj Hont widzę, jest jakiś kurwa wyzwolony Hont. Będę musiał wpierdzielić, oni byli częścią Jaziry. Ale teraz nie są. Papiestwo ma tutaj swoją miejscówkę, taki Awinion polski. A może coś tutaj z Frieslandu na przykład sobie zjem jeszcze. A właśnie, dodałem ciebie gdzieś? Tak, dałem cię na Norwegię. Zaraz tak, by the way, kończymy grę, więc liczę, że jeszcze na tym władcy doży-, dożyjemy do końca gry, żeby mi się nic nie rozpadło. Chociaż to jest też takie lekko wymagające. Swojujemy sobie jakąś laskę z tego. Eee, a, idź. Swojujemy ogólnie laskę, z, która rządzi Lower Silesią, dlatego, że chciałem tutaj zrobić coś takiego eee, z nią, a żeby mieć dobre relacje i tak, i tak dalej na stałe. Okej, jakiś mądry ziomek przybył na dwór. No kuźwa, co ja mogę, co ja mogę oblegać, żeby odbić? To! Ja pierdzielę. A, dzieci Duńczycy teraz zniknęli. Tam coś zajęli teoretycznie. Ach, tutaj, Dithmarschen odbili. Okej, no to teraz tą armią wrócę w końcu. Journaler tracę. A, a nie, dostaję, okej. Learning i stress loss. O kurwa. Ale stres nie zjada? Nie. Athletic albo exercise. Health boost albo prowess. For a run zaryzykuję. Jest, świetnie. Jeszcze boost do kuźwa zdrowia. Masz dożyć do końca gry. Mam... Jak będzie jakaś konwersja na jakieś E trzy, E pięć, E cztery, E pięć kuźwa, no to... To masz się skonwertować, mordo. I być super starym, zarąbistym władcą. Jak ci to zajmowanie idzie?
Zajmij tutaj i goń tych Duńczyków psów. Ale lądem, pamiętaj, lądem. Fabrykuj claimy na Hont. Troszkę połatam to państwo, jeżeli chodzi o wygląd. Tylko mi spróbujcie odpłynąć. Ja to was kuźwa zniszczę w tym momencie. Okej, mamy z nimi sto procent. Mamy co chcieliśmy od Danii. E, zniszcz połowę armii, bo nie aż nie chcę jej opłac-, opłacać, szczególnie że już jesteśmy na minusie. Ta połówka na luzie starczy. Mniejsze quality, bo mniejsze quality, ale kij z tym. Pójdźmy coś zająć sobie od nich. Możesz spierdzielać, nic dla ciebie nie będę robić. Zajmę szybko prowincję Lotaryngii, żeby pomóc mojemu sojusznikowi. Increase development in county, dwadzieścia procent. Above domain limit, ok. Wygrali. Wygrał mój sojusznik, świetnie. E, I teraz ważna sprawa, żeby ten domain zbić. Ty ziomek, nie chcesz być moim wasalem? No ho, tu kuźwa. O jeden brakuje, o jeden. He belongs to your dynasty. Difference in, in your military strength. Nie wiem, co ja jeszcze mogę przepchnąć. Na opinii nie polepszę. Ja, że na swayu na nim, zamiast na tej, las na tej lasce. Ja tutaj pamiętać, że się spotkamy. Empress. You might be a, a emperor, but you are also a heartless knave. <gasps> The unprovoked anger expressed by my vassal Empress Swanhild, czyli moja żona, <gasps> comes as complete surprise. She has been under a lot of stress lately, but when asked to explain herself, she only doubled down their insult. O nie. Czy mogę się z nią rozwieść? Pope. Bo co tutaj wpływa na to? <gasps> O kurwa. Chyba niewierna. To od razu. O, dla tego ziomka przyjdę, żeby się pocieszyć. Nie, nie będę miał kuźwa żony za rywala, nie, ja... Ale to takie coś się nie piszę. Tutaj Metz możemy mieć za sojusznika. Nie ma co patrzeć po Alliance Power. A, bo zobaczmy po Alliance Power, tylko żeby nie jakaś dwulatka czy coś. <gasps> Byzantine Empire. Zgadzam się.
Ja się chętnie zaręczę. Poczekam na nią w takim razie. Um, mordo. Dam ci tereny, bo ten syn kuźwa będzie odłączony od kraju. A ja chcę, żeby jednak tereny bałtyckie były w kraju. Chociaż w sumie nie muszę ci tyle tego dawać. Też bez przesady. Z drugiej strony pewnie mam wasali, którymi mogę w ten sposób polepszyć relacje, ale też niestety ich wzmocnić. Są jakieś frakcje. Co teraz spokojni, kurde no. No dobra, to ty to masz. Okej. Ty chcesz tereny, to się kuźwa dołącz do mnie, mordo. Czy ty coś robisz jakieś claimy? A, nie robi. Poczekam się kilka claimów zrobi, bo nie ma co tak lecieć. Jestem w depcie, nie mogę powiedzieć wojen tak czy tak. E, prisoner. Zransomuj, good deal, stówę mi płaci. Kolejna stuwa. dwadzieścia, świetnie. Chodźcie w takim razie do mnie, mordy. Idźcie u mnie na dworze coś robić, nie wiem, na przykład sprzątać. Nie na dworze, tylko na polu i nie sprzątać, tylko kosić, kurwa. A i co chwilę takie imprezy dostawałem w ogóle, delightful. A coś do Jerozolimy przeszło wewnątrz u mnie w, u mnie w kraju. Eee, jeden procent na drunkard, sorry, nie piję. Jak mam być mieć dziesięć procent alkoholika, to znając życie wejdzie. Tak jak w prawdziwym życiu, co? Learning per, per development, coś w tym stylu. Nie, jak to było? Learning per level of devotion. Czyli troszkę learninga dostałem. Dobra, zróbmy tak. Aj, tutaj ten Hont przeszedł, kuźwa, do Jerozolimy. To zróbmy tak. E, Norwegia, no ma pewnie tam ze trzy tysiące wojska max. O kurde, sześć, to nawet dużo. W sumie czekaj, mordo, czekaj, czekaj. Niszczymy tą Norwegię, żeby później nie, nie sapała się do nas. Jazira w Danii się pojawiła, X D. Dobra, lecimy. Ale coś takiego po prostu, że powiem wojnę tej Norwegii i powiem tym ziomkom na południu wojnę. O, to nawet Holy War może pójść.
E, Holy War to na county pójdzie. A tutaj widzę, że jest prowincja też. To nawet nie Holy War. Bym zrobił im na nich też claima tutaj i bym też zajął. Nie wiedziałem, że graniczy jeszcze z jakąś prowincją sardyńską. Ona tak brzydko wygląda, co nie? Więc powiem tej Sardynii wojnę. Tutaj to... Ej, dobra. Na Aquileję bym też poszedł i na Gyrc. Bym dostał się do trzeciego morza. Ja sobie mam... Dobra, mam morze norweskie, mam morze... Te... A, morze, kurde, północne. A także tutaj na Sardynię. Wenecja jest niestety pod władaniem e, Bizancjum, a ma bardzo ładny development. No kurde, Prince Jaksa, ty dobry byłeś. Ja się pewnie się okaże, że murdererem zostałem i chuj. Był dobrym marszałkiem. Nie zasługiwał na taką śmierć. Powinien skończyć znacznie gorzej. A nie, czekaj, co? Bo ja trzy lata zostały, żeby zrobić e, Kingdom of Bohemia moim e, tytułem Imperium Polskiego. Fajnie te, fajnie te tereny Imperium Polskiego wyglądają. Od Pomorza, po tutaj Galicję i po Litwę. No jeszcze Szwecja jest częścią e, Imperium Polskiego, jako że powiedzmy takim de jure. Fajnie, bo jakbym tą Ruś zrobił, no ale nie, nie starczy mi czasu. Seed done. Młody. Nie declare war. No co, zaraz mnie do tego zmusisz. Chodź tu, kuźwa, pode mnie. It's at war. Kurde, ten military strength tylko może coś tutaj zmienić. No temu drugiego syno, synowi muszę przez to dać teraz tereny. Jakieś, żeby mieć... Nie, nie, nie oddam mu. Kij ci w oko. Jakiś love secret się dowiedziałem. Albo nie o moim. Chyba też jakiś teraz mam. Dobra, tutaj sklejmowane. Nowy lifestyle. E, pedagogii. Lecimy. Ile mam jeszcze lat gry? dwadzieścia. Above domain limit, to nie ma co się zbytnio przejmować. Przepchnę ten e, High Crown Authority. Muszę sobie w końcu dokładnie poczytać, co tak na serio robi. E, contribution mi zwiększa, taxy zwiększa.
A, okej, zwiększa to, co mi wasale dają. Kuźwa, mam pięćdziesiąt tysięcy ludzi prawie w armii. O, wzięli w ogóle te, jakiś teren Norwegii, Duńczycy. czterysta wojska im zostało. A ta, zrobię na ten teren, okej. Oni mają dziesięć tysięcy woja. Ja mógł wasali na nich nasłać, czy coś. Specjalnie wzywać armię na nich. Niech się sami poddadzą, czy coś. Ta ile mamy oblężniczych? To wy pójdziecie na Norwegię. Pójdziecie na Norwegię. Kuźwa maj, ty deklu jebany. Słyszysz, co ja do ciebie mówię, czy ty nie słyszysz, co ja do ciebie mówię? Idziesz tutaj, bo mi szkoda pieniędzy na ciebie. A ty idziesz, kurda, na południe. Idziesz oblegać. No z Jerozolimą nie widzi mi się bić, honor mi zabra- zabrania. Nie, ej, czekaj, nie mów, nie mów, nie mów. To mi dwie domeny zabierało, te tereny, kurna no. Dobra, lecimy na północ Norwegii, z buta. Nie ma statku, statek to, jest, to są drogie rzeczy, podróżowanie statkiem. They grow up fast, córka mi tutaj już dorosła, okej. A moja żona jeszcze, a moja narzeczona jeszcze nie. <laughs> Kiedy córka jest starsza od twojej narzeczki, dorasta szybciej niż twoja narzeczona. Jeżeli nie macie jeszcze dziewczyny czy coś, to nie martwcie się, może jeszcze się nie narodziła nawet. Więc spokojnie. Ale a właśnie, kto tam się dołączył do nich po ich stronie? To jest Norwegia. O, tam na zachodzie ktoś się dołączył. Zajmijcie proszę szybko. Świetnie. I mam całe morze dla siebie. Płyń z powrotem. Masz te tereny, ja wezmę jakieś bardziej cywilizowane tereny. To, to możesz mieć to. E, taki miły dla ciebie. Ta Sardynia jest tak rozpierdolona po świecie. Co jest to czerwone? W ogóle jeszcze ten. E, you cannot transfer this body of water. Wytyfy? Ale nie widziałem czarnej śmierci w ogóle tutaj. Tak na serio. Coś, co C K dwa, czyli choroby, była, było ważną kwestią. Szpitale i tak dalej. Tutaj tego nie widziałem. Gdzie jest druga armia?
Dobra, to gdzie jest ta armia? Chyba tak naokoło płynąć. Dobra, idziemy tutaj zaj- zajmować. Zajmujemy tak, bo mi nie starczą zaraz supply'e, a troszkę trzeba ich zyskać. Albo nie tracić przynajmniej tak szybko. Ta im się stolica znajduje, serio. To jest occupied przez Lausitz, jakiegoś ziomka z Lausitz. To chyba wojna domowa jest akurat. Poszli tam na południe oblegać. Też do nich przejdę. Kuźwa, gdzie ta Sardynia ma tereny? Praktycznie wszystko im już zajmuję. Pieniądz się przyda. A propos pieniądza. O, Avatar Mary. To akurat nie a propos pieniądza. Ale a propos pieniądza. E, czy papież masz coś dla mnie? Tak, poproszę. Jak papież mi da, to sobie Kraków rozbuduję. W ogóle miałem z Lukasem ważną konwersację na Discordzie. Lukas się pytał, jak dewować, kuźwa. To w końcu sam zauważyłem po dniu gry, że dewować można właśnie za pomocą tego, tego, tej mordeczki tutaj, Increase Development. Więc spoko. Myślałem, że on tylko przyspiesza budowę, tak jak to się działo w C K dwa. Zajmij ten teren szybko. pięćdziesiąt siedem. O nie, coś tutaj jakieś obrażamy się. Dawaj mi skillsa. Z kim ja jeszcze walczę tak blisko? Ja muszę na niego zareagować jakoś bezpośrednio wojskiem. Chodź tu, kurna, no. Nie uciekaj. Okej, dostali w pierdziel. Nie, poszli dalej. Dobra, myślałem, że prowincje obok pójdą. A nie, to nie jest cała Sardynia, to jest cała Sardynia w okolicy. A nie cała Sardynia na świecie. Więc muszę podesłać tam wojska, tak teraz patrzę. Gdzie oni są jeszcze? Tutaj. Do Włoch to tamtą armią pójdę, powiedzmy.
Ja nie wiem, tutaj do Sardynii się dostań. Troszkę ci to zajmie. dziewięćdziesiąt trzy procent. No chyba, że szybciej zdobędę po prostu procenty za udział w tej wojnie i tak dalej, za okupowanie claimu, claima. Tak. To nie musicie tam sobie zapierdzielać, mam to, co chciałem. Dobra. Sobie tym ziomkiem nie robiłem za-, żadnych claimów przez ostatni czas. Prowincję od Hrebem sobie wziął. A above domain limit. Już? Nie, nie czuję, że jestem military strength ponad niego, kuźwa, X D. No patrz, jak mój drugi syn dostaje prowincję jak porąbany. A ty co dostajesz? Kurde, problemy psychiczne tylko, mordo. Że nawet do technikum nie poszedłeś. Ach, dobra, teraz może, z powodu tego, że domena mi się wyrównała, ten mordek tutaj się zgodzi, nie zgodzi się. Jest tutaj oranżowy mi tutaj trują dupę. A good deal. O, oczywiście pieniądze. A propos pie-, pie-, ach, kurde, trzeba teraz to przeklikać. A propos pieniędzy, trzeba Kraków rozbudować. Jeden dzień Krakowa nie rozbudowano. Chciałem mieć Kraków na maksa rozbudowany przed końcem gry. Jeszcze dwadzieścia lat na to. Cyk. On robi, dobra, trzydzieści dni. Czy to jest wszystko, co ja bym chciał tchrę? Może jeszcze tutaj, Hamburg. On tak przechodzi przez tą rzekę tak chamsko. To jest... Ja mogę tak na rzece mógł granicę ładnie zrobić, ale Hamburg mi przeszkadza w tym. Norwegia stwierdziła na sztadę w ogóle, X D. Dobra, my press. Uuu! Całe Duchy of Carinthia. God damn it, czekaj, pokaż mi dokładnie co. Ach, rzeczywiście, całe Duchy of Carinthia. A, rozumiem. Ty skurwielu jeden, pewnie przechlałeś te pieniądze, co ci wysłałem, mówiąc: słuchaj, dostaniesz całe duchy, jak, to chce, jak mi zapłacisz więcej. Okej. Ale wiesz, że już masz, masz praktycznie całe duchy. Co kuźwa, jak to? Dobra, wiecie co? W tym momencie skończymy odcinek. Widzimy się już jutro w ostatnim odcinku podsumowującym całe C K dwa, C K trzy znaczy się. E, moje re-, moje uczucia i tak dalej po rozgrywce. W ogóle Dania, w-, e, Norwegia wchłonęła Danię. A, no i co? A Szkocja stwierdziła na Islandię. Pa, po, P, widzimy się już jutro. Do zobaczenia, na razie, cześć, pa.